W pewnym momencie życia wielu ludzi doświadcza głębokiej zmiany w sposobie postrzegania świata i samych siebie. To tak, jakby zasłona została zdjęta z ich oczu, odsłaniając szerszą i bardziej znaczącą rzeczywistość. To zjawisko, znane jako przebudzenie duchowe, oznacza początek transformującej podróży, która może trwać całe życie. Przebudzenie duchowe nie jest liniową ścieżką, ale raczej spiralą ewolucji. Każda osoba podąża unikalną trasą pod wpływem swoich doświadczeń, kultury i osobowości. Jednak istnieją wspólne elementy, które łączą ludzkie doświadczenie w tej podróży samodoskonalenia i rozwoju osobistego. Wyobraźmy sobie wznoszącą się spiralę, gdzie każdy obrót reprezentuje nowy poziom zrozumienia i świadomości. W miarę jak posuwamy się naprzód, powracamy do znajomych tematów i wyzwań, ale z wyższej perspektywy i głębszym zrozumieniem. Ten obraz spirali pomaga nam zrozumieć, dlaczego czasami czujemy, że zmagamy się z tymi samymi problemami wielokrotnie. Podchodzimy do podobnych kwestii na głębszym poziomie świadomości. W trakcie tej spiralnej podróży możemy wyróżnić pięć głównych etapów przebudzenia duchowego. Ważne jest, aby podkreślić, że te etapy nie są sztywne ani liniowe. Możemy poruszać się między nimi, czasami doświadczając aspektów kilku etapów jednocześnie. Celem nie jest osiągnięcie końcowego etapu, ale raczej ciągła ewolucja i rozszerzanie naszej świadomości przez całe życie. Przyjrzyjmy się każdemu z tych pięciu etapów przebudzenia duchowego, pamiętając, że każda osoba może doświadczać ich w unikalny sposób i we własnym tempie. Etap nieświadomości. Pierwszy etap przebudzenia duchowego jest, paradoksalnie, charakteryzowany przez brak świadomości duchowej. W tym punkcie osoba jest głęboko zanurzona w świecie materialnym i silnie utożsamia się ze swoim ego. Ego w tym kontekście nie jest czymś negatywnym, ale raczej zbiorem przekonań, wspomnień i doświadczeń, które tworzą naszą osobistą tożsamość. Na tym etapie ludzie mają tendencję do automatycznego reagowania na wydarzenia życiowe bez większej refleksji czy kwestionowania. Emocje i myśli rządzą ich doświadczeniami, a istnieje tendencja do postrzegania świata przez wąski pryzmat, skupiony głównie na własnych potrzebach i pragnieniach. Osoba na etapie nieświadomości zazwyczaj jest zaabsorbowana kwestiami materialnymi i społecznymi, takimi jak status, sukces zawodowy, wygląd fizyczny i gromadzenie dóbr. Nie ma w tych troskach nic koniecznie złego, ale na tym etapie mają one tendencję do dominowania życia osoby, pozostawiając niewiele miejsca na głębsze lub duchowe kwestie.
Na tym etapie powszechne jest, że ludzie szukają szczęścia i spełnienia głównie poprzez zewnętrzne źródła. Nową pracę, związek, posiadłości materialne. Istnieje ukryte przekonanie, że jeśli uda im się osiągnąć pewne cele lub zdobyć pewne rzeczy, w końcu poczują się kompletni i usatysfakcjonowani. Jednak nawet na tym etapie pozornej nieświadomości mogą pojawić się momenty niepokoju lub niezadowolenia. Może istnieć niejasne poczucie, że czegoś brakuje, nawet gdy wszystkie zewnętrzne cele zostały osiągnięte. Te momenty dyskomfortu są często pierwszymi nasionami duchowego przebudzenia. Ważne jest, aby zauważyć, że bycie na tym etapie nie oznacza, że osoba jest egoistyczna lub powierzchowna. Wiele osób na tym etapie jest życzliwych, etycznych i troskliwych wobec innych. Różnica polega na tym, że te pozytywne cechy zazwyczaj wynikają z poczucia obowiązku lub konwencji społecznej, a nie z głębszego zrozumienia wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy. Etap nieświadomości może trwać wiele lat, a nawet całe życie. Niektórzy ludzie mogą nigdy nie odczuć potrzeby głębszego kwestionowania swojego istnienia lub poszukiwania znaczenia poza światem materialnym. I to jest całkowicie akceptowalne. Każda dusza ma swoją własną ścieżkę i tempo ewolucji. Jednak dla wielu nadchodzi moment, gdy dawne pewniki zaczynają się rozpadać. Może to być wywołane osobistym kryzysem, takim jak utrata bliskiej osoby, poważna choroba lub znacząca porażka. Lub może pojawić się subtelniej, jako rosnące niezadowolenie ze status quo, nawet gdy wszystko wydaje się układać dobrze zewnętrznie. Ten moment dyskomfortu i kwestionowania oznacza przejście do następnego etapu przebudzenia duchowego – śmierci ego, śmierć ego. Drugi etap przebudzenia duchowego jest często najbardziej wymagający i niepokojący. Charakteryzuje się głębokim wewnętrznym kryzysem, gdzie struktury, które wcześniej nadawały sens i stabilność życiu osoby, zaczynają się rozpadać. Ważne jest, aby wyjaśnić, że śmierć ego nie oznacza całkowitego zniszczenia osobowości czy tożsamości. Zamiast tego odnosi się do procesu rozpadu sztywnych i ograniczających identyfikacji, które osoba zbudowała przez całe życie. Na tym etapie osoba zaczyna poważnie kwestionować swoje przekonania, wartości, a nawet swoją własną tożsamość. Idee, które wcześniej wydawały się pewne i niezmienne, są teraz poddawane w wątpliwość. Może to obejmować przekonania religijne, poglądy polityczne, role społeczne i rodzinne, a nawet samo pojęcie tego, kim się jest. Ten proces może być niezwykle niewygodny, a nawet przerażający. Wiele osób opisuje tę fazę jako ciemną noc duszy, okres intensywnego zamieszania, strachu i wątpliwości. To tak, jakby grunt pod stopami znikał, nie pozostawiając nic solidnego, na czym można by się oprzeć.
Podczas tego etapu powszechne jest doświadczanie szerokiej gamy intensywnych emocji. Mogą występować okresy głębokiego smutku lub depresji, gdy osoba zmaga się z utratą dawnych pewników i tożsamości. Może pojawić się gniew i uraza, szczególnie jeśli osoba czuje, że została w jakiś sposób oszukana lub ograniczona przez swoje dawne przekonania. Może pojawić się strach i niepokój w obliczu nieznanego, które otwiera się przed nią. Często relacje osobiste są dotknięte podczas tego etapu. W miarę jak osoba zmienia się i kwestionuje dawne sposoby bycia, przyjaciele i rodzina mogą nie rozumieć lub nie akceptować tych zmian. Może to prowadzić do konfliktów, a nawet zakończenia niektórych relacji. Jednak w środku tego całego zamieszania są też momenty jasności i wyzwolenia. W miarę jak stare struktury się rozpadają, pojawia się przestrzeń na nowe perspektywy i wglądy. Osoba może mieć przebłyski szerszej rzeczywistości i głębszego poczucia siebie, wykraczającego poza ograniczenia ego. Na tym etapie powszechne jest, że ludzie szukają nowych sposobów zrozumienia świata i siebie. Mogą zwrócić się ku praktykom duchowym, takim jak medytacja, joga czy modlitwa. Mogą eksplorować różne tradycje filozoficzne lub religijne. Mogą szukać terapii lub innych form samopoznania. Ważnym aspektem tego etapu jest rozpoznanie, że wiele z tego, co uważaliśmy za ja, jest w rzeczywistości konstrukcją, zestawem wzorców myślowych, wyuczonych zachowań i oczekiwań społecznych. To rozpoznanie może być wyzwalające, ale także przerażające. W końcu, jeśli nie jesteśmy wszystkimi tymi rzeczami, które myśleliśmy, że jesteśmy, to kim naprawdę jesteśmy? Kluczowe jest zrozumienie, że śmierć ego nie jest jednorazowym wydarzeniem, ale ciągłym procesem. Nawet po przejściu przez ten etap osoba będzie nadal napotykać głębsze warstwy uwarunkowania i identyfikacji w trakcie swojej duchowej podróży. Ważne jest również, aby zauważyć, że ten etap nie oznacza całkowitego odrzucenia ego lub próby życia bez niego. Ego odgrywa ważną rolę w naszym ludzkim doświadczeniu. Celem jest raczej rozwinięcie zdrowszej i bardziej zrównoważonej relacji z ego, uznając je za użyteczne narzędzie, ale nie za całość tego, kim jesteśmy. W miarę jak osoba nawiguje przez zawirowania tego etapu, stopniowo wyłania się nowe poczucie celu i kierunku. Stare struktury mogły się rozpaść, ale w ich miejsce pojawia się płonące pragnienie odkrycia głębszej prawdy. To oznacza przejście do następnego etapu poszukiwania prawdy, poszukiwanie prawdy.
Trzeci etap przebudzenia duchowego charakteryzuje się intensywnym poszukiwaniem odpowiedzi i znaczenia. Po przejściu przez turbulencję śmierci ego, osoba wyłania się z głębokim pragnieniem zrozumienia prawdziwej natury rzeczywistości i siebie samej. Na tym etapie istnieje nienasycony głód wiedzy i zrozumienia. Osoba może odkryć, że eksploruje szeroki zakres tradycji duchowych, filozofii i praktyk w poszukiwaniu wglądów i odpowiedzi. Powszechne na tym etapie jest zachłanne czytanie tekstów duchowych, uczestniczenie w wykładach mistrzów duchowych, branie udziału w rekolekcjach i warsztatach oraz eksperymentowanie z różnymi praktykami medytacyjnymi. Poszukiwanie prawdy jest napędzane głębokimi pytaniami egzystencjalnymi. Jaki jest cel życia? Jaka jest natura rzeczywistości? Kim naprawdę jestem? Co się dzieje po śmierci? Te pytania, które wcześniej mogły być ignorowane lub odpowiadane powierzchownie, teraz stają się pilne i istotne. Podczas tego etapu wiele osób doświadcza momentów głębokiego objawienia i jasności. Mogą wystąpić doświadczenia mistyczne lub momenty satori, nagłego oświecenia, gdzie osoba ma przebłyski szerszej rzeczywistości lub swojej prawdziwej natury. Te doświadczenia, choć często krótkotrwałe, mogą być głęboko transformujące i motywujące. Na tym etapie powszechne jest, że osoba rozwija regularną praktykę duchową. Może to obejmować medytację, modlitwę, jogę, kontemplację w naturze lub jakąkolwiek inną praktykę, która pomaga kultywować świadomość i połączenie z czymś większym niż indywidualne ja. Te praktyki stają się ważnymi kotwicami, oferując stabilność i kierunek w środku poszukiwań. Poszukiwanie prawdy może również prowadzić do znaczących zmian w stylu życia. Osoba może odczuwać potrzebę uproszczenia swojego życia, porzucając posiadłości lub działania, które nie rezonują już z jej ewoluującymi wartościami. Może pojawić się pragnienie spędzania więcej czasu na łonie natury, życia w bardziej zrównoważony sposób lub angażowania się w znaczącą pracę, która przyczynia się do dobra innych. Jednak ten etap ma również swoje wyzwania. Intensywność poszukiwań może czasami stać się obsesyjna lub niezrównoważona. Osoba może stać się tak skupiona na swojej duchowej podróży, że zaniedbuje inne ważne aspekty życia, takie jak relacje, zdrowie fizyczne czy praktyczne obowiązki. Ponadto obfitość dostępnych informacji i tradycji duchowych może być przytłaczająca. Łatwo jest poczuć się zdezorientowanym lub zagubionym pośród tak wielu opcji i różnych perspektyw. Niektóre osoby mogą przeskakiwać z jednej praktyki lub tradycji na drugą, nigdy nie zagłębiając się wystarczająco, aby zebrać prawdziwe korzyści.
Innym powszechnym wyzwaniem na tym etapie jest materializm duchowy, tendencja do traktowania duchowości jako kolejnego osiągnięcia ego, poszukiwania doświadczeń duchowych jako sposobu na poczucie się wyjątkowym lub lepszym. Ważne jest, aby być świadomym tej pułapki i pamiętać, że prawdziwy wzrost duchowy zazwyczaj wiąże się z pokorą i rozwiązaniem poczucia separacji, a nie jego wzmocnieniem. W miarę postępu poszukiwań wiele osób zaczyna zauważać, że prawda, której szukają, nie może być znaleziona tylko w książkach, naukach czy zewnętrznych doświadczeniach. Pojawia się rosnące zrozumienie, że prawda musi być przeżywana i ucieleśniana, a nie tylko intelektualnie rozumiana. To rozpoznanie oznacza subtelną, ale znaczącą zmianę. Poszukiwanie zaczyna zwracać się do wewnątrz z rosnącym naciskiem na bezpośrednie doświadczenie i samoobserwację. Osoba zaczyna bardziej ufać własnej intuicji i wewnętrznej mądrości, zamiast polegać wyłącznie na zewnętrznych źródłach wskazówek. Stopniowo pojawia się zrozumienie, że prawda, której się poszukuje, nie jest czymś oddzielnym od siebie, ale czymś, co już jest obecne, czekając na rozpoznanie. To uświadomienie oznacza przejście do następnego etapu, wyłaniania się autentycznego ja. Wyłanianie się autentycznego ja. Czwarty etap przebudzenia duchowego charakteryzuje się głębokim procesem samodoskonalenia i autentyczności. Po intensywnym zewnętrznym poszukiwaniu odpowiedzi i znaczenia, osoba zaczyna zwracać się do wewnątrz, rozpoznając, że prawda, której szuka, jest w rzeczywistości wewnątrz niej samej. Na tym etapie następuje stopniowe odejście od skonstruowanych tożsamości i społecznych masek w kierunku bardziej autentycznego wyrażania prawdziwego ja. Jest to proces odsłaniania warstw uwarunkowania i społecznych oczekiwań, aby odkryć autentyczną esencję, która zawsze była obecna, ale często ukryta lub stłumiona. Charakterystyczną cechą tego etapu jest rosnące poczucie dyskomfortu z czymkolwiek, co nie jest autentyczne. Osoba może zacząć odczuwać silną awersję do kłamstw, nawet małych lub społecznie akceptowalnych. Pojawia się głębokie pragnienie życia w zgodzie z wewnętrzną prawdą, nawet jeśli oznacza to przeciwstawienie się normom społecznym lub oczekiwaniom innych. Ten proces wyłaniania się autentycznego ja często prowadzi do znaczących zmian w zewnętrznym życiu osoby. Relacje, które nie rezonują już z prawdziwą esencją osoby, mogą być ponownie ocenione lub zakończone. Kariery, które wcześniej wydawały się ważne, mogą stracić swoją atrakcyjność, jeśli nie są zgodne z głębszymi wartościami osoby.
Mogą pojawić się nowe zainteresowania i pasje, często zaskakujące samą osobę i tych wokół niej. Na tym etapie powszechne jest, że osoba czuje się powołana do wyrażania swojej kreatywności w nowy sposób. Może to przejawiać się poprzez sztukę, muzykę, pisanie lub jakąkolwiek formę ekspresji, która pozwala na swobodny przepływ prawdziwej esencji. Wiele osób relacjonuje uczucie, że coś większego wyraża się przez nie, jakby były kanałem dla boskiej kreatywności. Ważnym aspektem tego etapu jest rozwój bardziej współczującej i akceptującej relacji z samym sobą. W miarę jak osoba staje się bardziej autentyczna, pojawia się większa akceptacja wszystkich części siebie, w tym tych, które wcześniej były odrzucane lub tłumione. Obejmuje to akceptację własnych cieni, aspektów siebie, które są uznawane za niepożądane lub negatywne. Ta głębsza samoakceptacja naturalnie prowadzi do większej akceptacji innych. Pojawia się rosnące rozpoznanie, że wszyscy są na własnej drodze, robiąc to, co najlepsze z poziomem świadomości, jaki mają w danym momencie. Prowadzi to do bardziej współczujących i mniej osądzających relacji. Jednak ten etap również przedstawia swoje unikalne wyzwania. W miarę jak osoba staje się bardziej autentyczna, mogą pojawić się okresy samotności lub izolacji. Przyjaciele i rodzina mogą nie rozumieć lub nie akceptować zachodzących zmian, co może prowadzić do konfliktów lub oddalenia. Osoba może czuć się jak obcy on we własnym świecie, nie pasując już do dawnych kręgów społecznych, ale jeszcze nie znalazłszy nowej społeczności, która rezonuje z jej ewoluującym ja. Ponadto proces stawania się bardziej autentycznym może być przerażający. Porzucenie starych tożsamości i wzorców zachowań, jakkolwiek ograniczające by były, wymaga odwagi. Jest element podatności na zranienie w pokazywaniu światu, kim naprawdę jesteśmy, bez ochronnych masek, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Innym powszechnym wyzwaniem na tym etapie jest równowaga między autentycznością a praktycznymi potrzebami codziennego życia. Osoba może czuć się rozdarta między pragnieniem życia w pełni zgodnego z jej wewnętrzną prawdą, a wymaganiami świata zewnętrznego. Znalezienie równowagi między tymi aspektami może być ciągłym procesem negocjacji i dostosowywania. W miarę jak osoba nawiguje przez te wyzwania, następuje pogłębienie zrozumienia, że bycie autentycznym nie oznacza bycia doskonałym lub posiadania wszystkich odpowiedzi. Zamiast tego chodzi o bycie obecnym i uczciwym z tym, co jest, moment po momencie. Pojawia się rosnąca akceptacja niedoskonałości i gotowość do bycia wrażliwym i autentycznym, nawet gdy jest to niewygodne.
Ważnym aspektem tego etapu jest rozwój głębszego połączenia z intuicją i wewnętrzną mądrością. Osoba uczy się bardziej ufać własnemu osądowi, zamiast nadmiernie polegać na zewnętrznych wskazówkach. Nie oznacza to całkowitego odrzucenia rad lub mądrości innych, ale raczej rozwój zdolności do filtrowania zewnętrznych informacji przez własną wewnętrzną prawdę. W miarę jak autentyczne ja wyłania się pełniej, pojawia się rosnące poczucie zestrojenia i płynności w życiu. Działania stają się bardziej spontaniczne i naturalne, wynikając z miejsca autentyczności, a nie obowiązku czy oczekiwania. Jest mniej walki i oporu, a więcej akceptacji tego, co jest. Ten etap często charakteryzuje się również większą wrażliwością i otwartością. W miarę jak warstwy ochrony i obrony są odrzucane, osoba może stać się bardziej wrażliwa na energię wokół niej, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Może to prowadzić do większej potrzeby samoopieki i tworzenia zdrowych granic. Głębokim aspektem tego etapu jest rosnące rozpoznanie wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy. W miarę jak poczucie oddzielnego ja maleje, pojawia się doświadczalne zrozumienie, że wszyscy jesteśmy częścią większej całości. Może to prowadzić do głębszego poczucia odpowiedzialności za dobro innych i planety jako całości. W miarę jak osoba staje się bardziej zakorzeniona w swojej autentyczności, następuje subtelna zmiana w jakości jej obecności. Inni mogą zauważyć poczucie spokoju, jasności lub integralności, które naturalnie emanuje z osoby. Ta jakość obecności może mieć transformujący wpływ na innych, inspirując ich do bycia bardziej autentycznymi w ich własnym życiu. W miarę postępu tego etapu następuje coraz większa integracja między wewnętrznym ja a zewnętrzną ekspresją. Podział między duchowym a światowym zaczyna się rozpuszczać, gdy osoba rozpoznaje, że całe życie jest święte i że duchowość może być przeżywana w każdej chwili, bez względu na to, jak zwyczajna czy pospolita może się wydawać. Ta rosnąca integracja oznacza przejście do piątego i ostatniego etapu przebudzenia duchowego – życia w zestrojeniu. Życie w zestrojeniu. Piąty etap przebudzenia duchowego reprezentuje głęboką integrację i harmonię między wewnętrznym ja a światem zewnętrznym. Na tym etapie duchowość nie jest już postrzegana jako coś oddzielnego od codziennego życia, ale jako sama istota wszelkiego doświadczenia. Życie w zestrojeniu charakteryzuje się poczuciem płynności i naturalności. Działania wynikają spontanicznie z miejsca wewnętrznej jasności i celu, bez potrzeby nadmiernego wysiłku czy walki.
Istnieje głęboka akceptacja tego, co jest, połączona z gotowością do działania ze współczuciem i mądrością, gdy jest to konieczne. Na tym etapie osoba doświadcza głębokiego poczucia spokoju i zadowolenia, które nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Nie oznacza to, że życie jest zawsze łatwe lub wolne od wyzwań, ale raczej, że istnieje rosnąca zdolność do stawienia czoła wszystkim doświadczeniom, pozytywnym i negatywnym, z równowagą i wdziękiem. Fundamentalnym aspektem tego etapu jest rozwiązanie podziału między ja a innym, między wnętrzem a zewnętrzem. Istnieje doświadczalne rozpoznanie fundamentalnej jedności całego istnienia. Przejawia się to jako głębokie poczucie połączenia ze wszystkimi formami życia i intuicyjne zrozumienie wzajemnych powiązań wszystkich rzeczy. To zrozumienie jedności naturalnie prowadzi do rozszerzonego współczucia. Osoba na piątym etapie odczuwa głęboką empatię wobec wszystkich istot, rozpoznając, że cierpienie innych jest nieodłączne od własnego cierpienia. Często przekłada się to na naturalne pragnienie służenia, przyczyniania się do dobra wszystkich istot na wielkie i małe sposoby. Ważne jest jednak, aby zauważyć, że to współczucie nie wynika z poczucia obowiązku czy zobowiązania, ale naturalnie wypływa z rozpoznania jedności. Nie ma podziału między ja, które pomaga, a innym, któremu się pomaga, to po prostu życie troszczące się o życie. Godnym uwagi aspektem tego etapu jest integracja cieni. Wcześniej negowane lub tłumione aspekty psychiki są rozpoznawane, akceptowane i integrowane. Nie ma już podziału na duchowe i kuba nieduchowe, na tu wysokie i tu niskie. Wszystko jest postrzegane jako część całości ludzkiego doświadczenia i istnieje gotowość do objęcia wszystkich aspektów siebie i życia z akceptacją i współczuciem. Osoba na piątym etapie często wykazuje zauważalną jakość obecności. Istnieje klarowność i wewnętrzna cisza, które są wyczuwalne dla innych. Ta obecność sama w sobie może mieć transformujący wpływ, inspirując i podnosząc tych wokół bez potrzeby konkretnych słów czy działań. Na tym etapie istnieje głębokie zaufanie do życia i naturalnego przepływu rzeczy. Nie oznacza to bierności, ale raczej zdolność do działania w zgodzie z większym przepływem życia, bez oporu czy przywiązania do rezultatów. Istnieje zrozumienie, że wszystko rozwija się doskonale, nawet gdy zewnętrzne pozory sugerują coś przeciwnego. Kreatywność na tym etapie często płynie w potężny i nieoczekiwany sposób. Osoba może stać się kanałem dla idei i inspiracji, które wydają się pochodzić ze źródła wykraczającego poza indywidualne ja. Istnieje poczucie współtworzenia z wszechświatem, gdzie indywidualne działania są w harmonii z większym celem. Ważnym aspektem tego etapu jest zdolność do pełnego życia w teraźniejszości. Przeszłość i przyszłość tracą swoją dominację nad świadomością, a istnieje głębokie docenienie bogactwa i pełni każdej chwili. Nie oznacza to, że osoba nie może planować lub reflektować nad przeszłością, gdy jest to konieczne, ale raczej, że te działania nie odrywają osoby od zakorzenienia w teraźniejszości. Na piątym etapie istnieje głęboka akceptacja nietrwałości i zmiany. Osoba intuicyjnie rozumie, że wszystko jest w ciągłym przepływie i transformacji. Prowadzi to do zdolności do łagodnego puszczania, czy to w odniesieniu do posiadłości materialnych, relacji, czy nawet samego życia. Ważne jest, aby zauważyć, że nawet na tym zaawansowanym etapie wzrost i ewolucja trwają nadal. Nie ma końcowego punktu, w którym ktoś może powiedzieć: teraz jestem w pełni oświecony i nie mam się już niczego nauczyć. Zamiast tego istnieje ciągła otwartość na pogłębianie zrozumienia i rozszerzanie świadomości. Ponadto kluczowe jest zrozumienie, że nawet ci na piątym etapie nadal są ludźmi z własnymi idiosynkrazjami i wyzwaniami. Różnica leży w sposobie, w jaki te wyzwania są postrzegane i podejmowane, nie jako przeszkody do pokonania, ale jako możliwości dalszego wzrostu i zrozumienia. Życie w zestrojeniu nie jest stanem doskonałości ani ciągłej duchowej ekstazy. Jest to stan głębokiej akceptacji i harmonii z tym, co jest połączony z gotowością do działania z mądrością i współczuciem, gdy jest to konieczne. Jest to taniec między byciem a działaniem, między wewnętrzną ciszą a aktywnym zaangażowaniem w świat. Na tym etapie osoba często staje się latarnią światła dla innych, inspirując ich nie przez kazania czy nauczanie, ale po prostu przez swój sposób bycia w świecie. Jej obecność i działania służą jako żywe przypomnienie możliwości wzrostu i transformacji dostępnych dla nas wszystkich. Kończąc nasze badanie pięciu etapów przebudzenia duchowego, ważne jest, aby pamiętać, że ta podróż nie jest liniowa. Możemy poruszać się między etapami, czasami doświadczając aspektów kilku etapów jednocześnie. Ponadto przebudzenie nie jest ostatecznym celem, ale ciągłym procesem rozszerzania i pog. Każda osoba doświadcza swojej duchowej podróży w unikalny sposób. Niektórzy mogą szybko przejść przez pewne etapy, podczas gdy inni mogą spędzić lata zgłębiając niuanse pojedynczego etapu. Nie ma właściwej czy niewłaściwej ścieżki. Każda podróż jest doskonale dostosowana do osoby, która ją przeżywa. Najważniejsze jest, aby podchodzić do naszej duchowej podróży z łagodnością, ciekawością i współczuciem, bez względu na to, na jakim etapie się znajdujemy. Możemy ufać, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być w naszej ewolucji.
Każde wyzwanie, każdy wgląd, każdy moment radości czy trudności jest okazją do wzrostu i rozszerzenia naszej świadomości. Kontynuując naszą spiralną podróż przebudzenia, możemy opierać się na mądrości tych, którzy szli przed nami, na towarzystwie tych, którzy kroczą u naszego boku i na przewodnictwie naszej własnej wewnętrznej mądrości. Pamiętajmy zawsze, że przebudzenie duchowe nie dotyczy tylko naszej własnej transformacji, ale naszej rosnącej zdolności do przyczyniania się do uzdrowienia i ewolucji całego życia. Niech wszyscy będziemy nadal budzić się do prawdy o tym, kim naprawdę jesteśmy, do piękna i tajemnicy istnienia oraz do naszego głębokiego połączenia z całym życiem. I niech w tym przebudzeniu będziemy siłą miłości, współczucia i pozytywnej transformacji w naszym świecie.